Możesz mnie teraz usłyszeć, nawet w ciszy, nawet w bólu, nawet na odległość. Znam wszystko, co się wydarzyło. Wiem, jak cię zraniono. I wiem też, gdzie ty popełniłeś błędy. Ale posłuchaj uważnie. Nie osądzam cię. Nie przyszedłem, by ważyć twoją winę. Przyszedłem, by cię z niej uwolnić. Bo mojego przebaczenia nie da się kupić. Mojego przebaczenia nie da się zasłużyć. Moje przebaczenie się przyjmuje. Ile razy odsunąłeś się ode mnie, myśląc, że nie jesteś już godny. Ile razy wstydziłeś się modlić, bo sądziłeś, że zawiodłeś za bardzo. Ile razy wierzyłeś, że kocham tylko dobrych, świętych, czystych, ale nie dla nich przyszedłem. Przyszedłem dla ciebie. Przekroczyłem czas. Zniosłem krzyż. Zmierzyłem się z opuszczeniem. Wszystko dla ciebie. Mówisz mi, że jest już za późno. A ja ci mówię, teraz jest idealny moment. Mówisz mi, że nie dasz rady. A ja odpowiadam, będę przy tobie. Nic wewnątrz ciebie mnie nie odstrasza. Żadna blizna mnie nie przeraża. Żadna przeszłość nie powstrzyma mojej miłości do ciebie. Zostałeś wybrany. Zostałeś przebaczony. A teraz musisz tylko przyjąć. Przyjmij moje przebaczenie. Nie ze strachu, nie z obowiązku, ale dlatego, że w tobie jest dusza, która pragnie być wolna. Nie przyszedłem, by cię potępić. Przyszedłem, by cię odnowić. A gdy mówisz tak, całe niebo się porusza. A teraz napisz w komentarzu z wiarą i szczerością. Przyjmuję przebaczenie Boga. I nigdy więcej w to nie wątp. Zostałeś przebaczony. Jesteś kochany. Jesteś mój.